Na program społeczno-gospodarczy Świętokrzyska Duma zaprasza prezydent miasta Kielce Wojciech Lubawski. Ach, kieleckie, jakie cudne! Tak brzmi tekst piosenki, którą zna każdy mieszkaniec województwa świętokrzyskiego. Świętokrzyskie to wyjątkowe miejsce, nie tylko ze względu na położenie geograficzne, ale przede wszystkim ze względu na ludzi, którzy tu mieszkają i pracują. Ludzi, którzy przyczyniają się do tego, abyśmy my, jako społeczeństwo, byli dumni, abyśmy rozwijali swoje pasje, realizowali marzenia i łączyli przyszłość właśnie z tym miejscem.
Zmieniły się, na pewno się zmieniły.
Przede wszystkim y, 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 stare to miasto. To jest y, tak urocze, że chciałoby się tu ciągle przebywać. <laughs>
Dużo rzeczy zrobiono nowych, no, nowe budownictwo, nowe bloki, osiedla. Tu nawet nad Silnicą.
Całe w ogóle osiedla nowe są tworzone, ogrodzone, także na całych Kielcach jest cały czas zmiany. No mój wydział na uczelni cały też jest zmieniony na Świętokrzyskiej, także bardzo się cieszę z tych zmian.
Raczej się nie zmieniły specjalnie, ale tak, uważam, że są ładne.
Zależy kto czego szuka. Kręgle, bilard, tutaj mamy parę punktów z kręglami, parę punktów z bilardem. Piwko, kawka też wszystko tutaj na Sienkiewicza jest, parasole, żeby usiąść sobie na spokojnie, kadzielnia niedaleko, żeby przejść na spacer, wszystko, wszystko pod ręką.
Jest gdzie iść, można pójść do kina, e, spędzić miło czas.
Czy wiecie, że w samym mieście Kielce jest aż pięć rezerwatów przyrody? I prawdopodobnie to w Kielcach powstała pierwsza w Polsce szkoła techniczna, która swoją siedzibę miała w jednym ze skrzydeł Pałacu Biskupów Krakowskich. Świętokrzyskie jest wyjątkowe pod wieloma względami. W naszym programie odpowiemy na pytanie, z czego my, Kielczanie, możemy być naprawdę dumni. Czy Kielce i województwo świętokrzyskie to miejsce, gdzie można realizować swoje pasje i z powodzeniem rozpoczynać i rozwijać działalność?
Akcja Zapraszamy do stołu była tworzona przez trzy osoby. Była to również Olga Grabiwoda oraz Joanna Kurkiewicz. Wszystkie pracujemy w Instytucie Designu i naszym celem było zjednoczenie społeczności Kielc wokół wspólnego stołu. Akcja ta łączyła się z designem, czyli z projektowaniem, projektowania rzeczy na stół, projektowaniem również jedzenia, ale również projektowaniem emocji, czyli tego, że ludzie razem gromadzą się przy stole, mają okazję porozmawiać o swoich zainteresowaniach, porozmawiać o Kielcach. Ważnym aspektem tego spotkania było również to, że na każdej edycji Zapraszamy do stołu pojawiali się projektanci, którzy opowiadali o swoich dokonaniach, swoich projektach i pomysłach na życie. Akcja była skierowana przede wszystkim na początku do mieszkańców Kielc. Chodziło nam o zjednoczenie społeczności tak naprawdę wokół instytutu. Pokazanie im, że design to nie jest tylko i wyłącznie coś, co oglądają na filmach, w telewizji, w programach, ale również każda rzecz, która nas otacza. I tak naprawdę doszliśmy do wniosku, że najłatwiej jest trafić do ludzi i tak aktywować społeczność wokół jedzenia, bo to jest najbardziej społecznościowa rzecz, jaką możemy sobie wyobrazić. Geek Girls Carrots to jest społeczność kobiet, które kochają nowe technologie i tak naprawdę zrzesza dziewczyny, które działają na całym świecie. W Polsce jest to piętnaście miast, Kielce do, dołączyły jako trzynaste miasto i w tej chwili nasza działalność opiera się głównie na uczeniu programowania dziewczyn. To znaczy w tej chwili mamy warsztaty H T M L i C S S, które odbywają się w Instytucie Designu, ale to już jest trzecia edycja tych warsztatów, tak więc mamy już parę grup naszych dziewczyn, które skończyły warsztaty z programowania, były również warsztaty z WordPressa. Dziewczyny kończyły te zajęcia z umiejętnością postawienia bloga i tak naprawdę prowadzenia go, czy ewentualnie jakiejś innej strony na WordPressie. Geek Girls Carrots to również spotkania z różnymi prelegentkami, z interesującymi kobietami ze świata nowych technologii. Mieliśmy też parę takich spotkań w Kielcach. W czerwcu będzie kolejne, tak więc ta inicjatywa cały czas się rozwija i idziemy do przodu. Tak naprawdę stosunkowo niedawno pojawiła się rzecz, z której jestem dumna. Był to Startup Weekend Kielce. Muszę powiedzieć, że to było wydarzenie, które przywróciło mi wiarę w to miasto.
W całej Polsce od lat organizowane są różnego rodzaju wydarzenia i akcje mające na celu integrację społeczności. By do nich doszło, nie trzeba czasami jakoś specjalnie się starać. Trzeba po prostu znaleźć grupę osób, która będzie z nami dzielić nasze zainteresowania czy pasje. Doskonałym przykładem może być bieganie. W wielu miastach Polski biegacze, którzy zaczynali od amatorskiego sportu, zrzeszają się w stowarzyszenia pozwalające zebrać większą liczbę pasjonatów. Od kilku lat także w Kielcach działa prężnie grupa Siebiega, dzięki której od dwa tysiące piętnastego roku organizowana jest duża impreza pod nazwą Siebiega Półmaraton Kielecki.
Zaczęło się od tego, że każdy z nas jakby oso- osobno zaczął biegać, tak? I gdzieś tam na tych ścieżkach biegowych w parku i, i tak dalej, gdzieś się zaczę, zaczęliśmy poznawać. Dużą rolę tutaj odegrał także Facebook, bo, bo, bo tamte nasze wyczyny gdzieś się pokazywało. Inne portale społecznościowe. Spotkaliśmy się raz, drugi, trzeci na, na, na biegach w różnych miejscach naszego, naszego kraju. Powstały znajomości, często powstały też przyjaźnie, powstały związki. I powstało Stowarzyszenie Siebiega, które, które jest takim chyba moim zdaniem prężnie działającym stowarzyszeniem biegowym, na pewno największym w naszym regionie. Stowarzyszeniem totalnie non-profit, bo wszyscy tam pracujemy na zasadzie wolontariatu i robimy takie rzeczy. Tak naprawdę o to nam chodziło, żeby, żeby Kielce też miały wreszcie taką dużą biegową imprezę, bo pamiętam jeszcze cztery lata temu tak naprawdę w Kielcach była pierwsza edycja Kieleckiej Dychy, to jest bieg na dziesięć kilometrów po ścieżkach leśnych, czyli nie mający nic wspólnego z takim ulicznym bieganiem, do którego jakby wszyscy dążą, tak? Zarówno biegacze, którzy chcieliby pobiegać po, po mieście, po tych najbardziej znanych miejscach w danym mieście. No i stąd też pomysł w zeszłym roku, dwa lata temu tak naprawdę, żeby zorganizować ten pierwszy Siebiega półmaraton kielecki. To był nasz debiut, debiut jako młodego organizatora, bo jesteśmy stowarzyszeniem, które, które funkcjonuje niewiele ponad, ponad dwa lata. Pamiętam, jak z tym projektem pierwszego półmaratonu kieleckiego szliśmy do różnych instytucji, od których musieliśmy uzyskać zgodę. No to wszyscy delikatnie mówiąc pukali się w czoło, że to jest nie do zrobienia, bo to jest dwadzieścia jeden kilometrów, to jest trzydzieści osiem zablokowanych skrzyżowań, to jest ponad tysiąc znaków drogowych do ustawienia i to wszystko jakby musieliśmy zrobić my jako organizatorzy. Jednak tych spotkań było dużo, bo, bo do pierwszego półmaratonu szykowaliśmy się prawie trzynaście miesięcy i udało się wszystkie osoby przekonać, że to może być fajna impreza. W tym roku już było dużo łatwiej, bo wszyscy wiedzieli, że to może być fajna impreza i że, i że taką imprezę Stowarzyszenie Siebiega potrafi zrobić. W zeszłym roku ten debiutancka, ta debiutancka impreza zdobyła dużo nagród. Zostaliśmy wyróżnieni między innymi tytułem za debiut roku przez jeden z najważniejszych portali biegowych w kraju, wyprzedzając ponad trzysta innych dużych imprez. To dało porządnego kopa i, i, i w tym roku ta impreza odbyła się ponownie i, i cieszę się, że są takie, są takie głosy, że, że już sobie Kielczanie czy, czy biegacze nie wyobrażają jakby maja bez, bez dużego, fajnego biegania w Kielcach.
Własny biznes to marzenie wielu młodych osób. Niestety często barierą nie do przeskoczenia, mimo dobrego pomysłu, jest brak funduszy na rozpoczęcie działalności. Rozwiązaniem jest tu tak zwany start-up. Ten model biznesowy, choć na świecie bardzo atrakcyjny, w Polsce dopiero zdobywa popularność. By z nim ruszyć, czasami nie potrzeba inwestować ani złotówki. W odróżnieniu od zwykłego przedsiębiorstwa liczy się tu innowacja, ponieważ dopiero na drugim planie stawiana jest chęć zarobku. Do tego typu działalności zachęcano w Kielcach w marcu podczas pierwszej edycji wydarzenia Start-Up Weekend.
Planowaliśmy około osiemdziesięciu pięciu biletów, one się sprzedały kilka tygodni przed wydarzeniem, więc to już jest dla nas taki pierwszy znak, że warto organizować takie wydarzenia w Kielcach. Dodatkowo udało się wypracować jedenaście pomysłów podczas wydarzenia. Wygrany pomysł w tej chwili jest, dostał akredytację od Facebooka na fazę testową i można powiedzieć, że no dzięki temu wydarzeniu udało się zespołowi realizować jakby projekt dalej.
Miałam przyjemność właśnie pracować z Maciejem Walasińskim, byłam jednym tam ze współorganizatorów, zajmowałam się promocją mediami społecznościowymi. Na tym spotkaniu pojawiło się bardzo wiele młodych osób z Kielc, ale również z innych miast, które przedstawiły świetne pomysły biznesowe, tak naprawdę startupy, które mają szansę w przyszłości zaistnieć na, na rynkach polskich i zagranicznych.
W naszym środowisku można znaleźć bardzo dużo osób, które, kreatywnych, które potrzebują takich wydarzeń, potrzebują się rozwijać, wspólnie pracować nad projektami. I region tak naprawdę jest bardzo pięknym regionem, dlatego ja prowadziłem też biuro przez półtora roku w Warszawie i wróciłem do Kielc. Bardzo mi się to podoba. Chciałbym jakby cały czas pracować tutaj. W startupach nieważne jest, gdzie tak naprawdę sprzedajemy swoje produkty. Nie mu-, będąc w Kielcach, możemy sprzedawać swoje produkty bądź usługi globalnie do różnych innych krajów.
I to dało mi takiego dużego powera, żeby uwierzyć w to, że jednak Kielce się zmieniają i że nowe technologie, bo to jest rzecz, która jest mi szczególnie bliska, tak naprawdę zaczynają również w tym mieście stawać się taką gałęzią, która odgrywa rolę.
Nie ujmując jakby w Warszawie, mamy również jakby ciekawe pomysły, które mają szansę na podbój zagranicznych rynków.
Świętokrzyskie. Czy brzmi dumnie? Z pewnością tak. Choć wiadomo, w naszym regionie, podobnie jak w wielu innych miejscach kraju, jest jeszcze trochę do poprawy. To wcale nie oznacza, że nie ma rzeczy, z których możemy być dumni. Wręcz przeciwnie. Dzięki wielu osobom oraz instytucjom Kielce i Świętokrzyskie w ostatnich latach sporo się rozwinęły. A to jeszcze nie koniec. Na program społeczno-gospodarczy Świętokrzyska Duma zaprosił prezydent miasta Kielce Wojciech Lubawski.